Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy nas dobrze słychać? Czy nas dobrze widać? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Czekamy na waszą komentarzową rozgrzewkę przed kolejnym, drugim wejściem live na naszym Facebooku. Wasze komentarze są jak najbardziej wskazane do tego, byśmy mogli rozpocząć kolejną podróż po naszym parku rozrywki, po Winter Kingdom. A naszą cudowną podróż rozpoczynamy od jarmarku bożonarodzeniowego, który znajduje się w dwóch miejscach. Jedno z nich to właśnie to, czyli wejście do Smoczego Grodu, które jest bardzo charakterystycznym miejscem, bowiem w sercu Smoczego Grodu znajdziecie największego wooden coastera na świecie, czyli Zadrę, która jak widać jeździ, śmiga z prędkością 121 km na godzinę po potężnej trasie 1316 metrów. Nasze rollercoastery są czynne, ale podczas naszego spotkania w live'ie skupiamy się na tym, co zimowe, co nowe w Energylandii podczas właśnie tego przedświątecznego okresu. To właśnie tutaj możemy zasmakować pysznych gofrów, możemy zjeść coś ciepłego, żurki, kiełbasy, barszcz z uszkami, kwaśnica z żeberkiem. Mamy także śląski żurek z białą kiełbasą. Mamy też barszcz biały z jajkiem. Takie pyszności, takie specjały są tutaj dostępne. A jeśli wolicie Zagrzać się czymś płynnym i słodkim, no to polecamy Wam nasze cudowne kawy, między innymi piernikowe latte jest fantastyczne. A niektórzy mają inny sposób na rozgrzewkę. Taki grzaniec galicyjski. Czy grzaniec galicyjski to dobry sposób na rozgrzewkę? Pytamy w transmisji live. Kogo?
Kamilę.
Która przyjechała do nas z?
Z Gdyni.
No i jak Ci się podoba zimowa Energylandia?
Super.
Co byś chciała zamówić?
Grzaniec.
Poprosimy grzańca w takim razie dla tej przemiłej pani. Jakiego grzańca?
Białego.
Białego, prosimy, tak. Co w Energylandii zachwyca najbardziej właśnie teraz, podczas Winter King?
Czekamy na ten ogród świateł.
Aha, już niebawem będzie widoczny, bo się robi coraz ciemniej. Czy coś jeszcze?
No myślę, że to taka główna atrakcja dla nas, no i spotkanie ze Świętym Mikołajem na pewno.
No i mamy lodowisko.
No właśnie tam się kierujemy.
Cały czas prosto i w lewo, my też tam pójdziemy, pokażemy wam lodowisko. Kto wie, może ubiorę łyżwy, możecie głosować, możecie już teraz pisać w komentarzach, czy chcecie, bym ubrał łyżwy i spróbował swoich sił właśnie na lodowisku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Kochani, sposobów na ogrzanie się w Energylandii jest naprawdę sporo. Oto jeden z nich. To właśnie tutaj możemy spotkać się ze znajomymi i pogrzać rączki przy takim oto pięknym, cudownym palenisku, które naprawdę grzeje. W Energylandii, mimo tego, że jest Winter Kingdom, bije ciepło. Idziemy dalej. Papara, papa, pa, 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 pa. No i oczywiście nasze świąteczne piosenki, które także nas rozgrzewają, można powiedzieć. No i ogród świateł, który już powoli, powoli widać, ale my go wam pokażemy w całej okazałości w kolejnej transmisji live o godzinie 16, więc już teraz warto sobie swoje zegarki synchronizować, na odpowiednią godzinę ustawić budzik i oglądać nas także o godzinie 16. Teraz widzimy się na Facebooku i na YouTubie. Witam wszystkich podłączonych właśnie do tych kanałów, ale za parę chwil będziemy się łączyć także na dzień dobry, dzień dobry, na naszym kanale instagramowym. Nasz ogród świateł pięknie wygląda po zmroku i to właśnie ten ogród świateł będzie punktem głównym naszego kolejnego spotkania, a my tymczasem pokonujemy kolejne kroki, zmierzając w stronę krainy Świętego Mikołaja. I tam właśnie nasz świąteczny Mikołaj stacjonuje dla Was codziennie od godziny 11 do 17.
Para, para, pa, para, pa, pa. Winter Kingdom w Energylandii. Czekamy na Was codziennie. Do 23 grudnia możecie śmigać na naszych rollercoasterach, podziwiać piękne dekoracje. Możemy także ozdobić pierniki i to miejsce jest, można powiedzieć, oblegane. Byłem tam przed paroma momentami i faktycznie sporo dzieci tworzy cudowne dekoracje na piernikach, które zresztą można skosztować. Przyznam się, że kilka zniknęło, nie wiem w jaki sposób, ale po moich odwiedzinach. Chodźmy dalej. Pa, pa, pa. O, i już tutaj widzimy Ice Factory, ale proszę się nie bać, tam nie zmarzniemy, tam się możemy ogrzać. To właśnie tam są warsztaty zdobienia pierników. Za chwilę tam wejdziemy, ale wcześniej obiecany świąteczny Mikołaj naprzeciwko. Naprzeciwko właśnie tutaj jest domek naszego Mikołaja. Zapraszamy. Chodźcie, chodźcie. Śmiało, śmiało. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. O, jest nasza elfica, która asystuje naszemu świątecznemu Mikołajowi. Uśmiechnięty, radosny. To właśnie tutaj możecie podejść do świętego Mikołaja, który się z wami pięknie przywita.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Byliście grzeczni w tym roku? To zapraszam w takim razie po odbiór prezentów.
No właśnie, zapraszamy, zapraszamy. Z naszym świątecznym Mikołajem możecie sobie cyknąć fotkę waszym smartfonem za totalne friko, bez żadnych opłat. Chyba że chcecie taką ładną pamiątkę wydrukowaną, profesjonalnym aparatem zrobione zdjęcie. Taka opcja też jest. Nasz świąteczny Mikołaj czeka, a my idziemy dalej.
Serdecznie zapraszam.
Idziemy dalej do miejsca, gdzie można zdobić pierniczki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bo czeka jeszcze na nas lodowisko. Tak, tak, tak. Przemierzamy nasz smoczy gród, w którym jest sporo atrakcji. I to właśnie tam na górze mamy nasze miejsca, w którym możemy zdobyć pierniki. Zobaczcie, wchodzicie schodami na górę, my im nie będziemy przeszkadzać, ale to właśnie tam możecie zdobić pierniki. Idziemy dalej, idziemy dalej, bo czekają na nas na lodowisku. Już dostałem sygnał, że czekają na nas na lodowisku, że już przygotowali mój rozmiar łyżew, że już czeka na mnie kask, że to wszystko jest przygotowane, a wiem, że to będzie niesamowite doświadczenie. Jest też świetlny Mikołaj przed wejściem do lodowiska. No i uwaga, tadam, to właśnie tutaj wypożyczamy sobie łyżwy. To właśnie tutaj możemy Bezpłatnie przyjść i powiedzieć: dzień dobry, chciałbym wypożyczyć łyżwy.
Jaki rozmiar?
Rozmiar 41. No i proszę bardzo. I uwaga, dostajemy kask, bo jazda w kasku jest obowiązkowa i dostajemy taki czepek. To jest czepek jednorazowy. Chodzi o to, żeby było higienicznie. Ups, przepraszam, rozwaliłem jeden, ale nie szkodzi. Mamy ich pod dostatkiem. Biorę drugi. Potrzymaj mikrofon. A ja pokażę naszym fanom na YouTubie i na Facebooku, jak wygląda Chris w takim pięknym czepku. I co? Ładnie? Okej, kochani, ja się będę przebierał, a was zapraszam na krótki film z naszego otwarcia, które było. Kochani, jesteśmy. Ja się przebieram. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. O, mamy kolegę, który potrzyma mikrofon. Chodź, chodź, chodź. Ja się będę przebierał. No śmiało, śmiało, szybciutko. Kochani, właśnie takie piękne łyżwy są tutaj do wypożyczenia za totalnego frikasa, czyli nie musicie nic płacić. Za friko po prostu sobie wypożyczamy takie łyżwy. Ubieramy. To troszkę zajmuje czasu, ale możecie zobaczyć w międzyczasie, jak jeżdżą inni oczywiście. Ja bym chciał wam pokazać tylko jedną rzecz. Ubrałem specjalne skarpetki. Jeśli chcecie mieć też takie ładne skarpetki, tylko nieco inne, w nowej linii świątecznej, to mamy świąteczne boksy prezentowe, które dostępne są na ticketenergylandia.pl lub w naszych kasach. Możecie je kupić. A tymczasem zobaczcie, jak śmigają inni. Za chwilkę do was dołączę.
No i uwaga, wchodzimy na lodowisko. Wchodzimy na lodowisko, mamy tutaj naszą pomoc. Nie ma, jest nasza pomoc. Jest nasza pomoc. Uwaga, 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 proszę Państwa. Chris jest na lodowisku. I uwaga, lodowisko jest dla Was w wersji dużej i wersji małej dla dzieci. To wszystko jest dostępne dla Was podczas Winter Kingdom codziennie od godziny 10 do 18. I uwaga, kilka rad od człowieka, który, jak widzicie, <laughs> dawno nie stał na lodzie. Ale ważna uwaga, ważna porada. Ugięte kolana, może troszeczkę zgięte nogi, wtedy lepiej się można poruszać. I jeśli ktoś nie bardzo potrafi jeździć na łyżwach, to może się wspomóc właśnie takim oto pingwinkiem z Energylandii, który pomoże się odepchnąć i pojeździć. Tak to nieudolnie wygląda w moim wydaniu, ale jak widać inni też pierwszy raz się dzisiaj pojawili na łyżwach. Zaraz się zapytamy pana. Pierwszy raz? Pierwszy?
Nie.
Który?
Znaczy, ale o co chodzi teraz?
Pierwszy raz na łyżwach?
No, pierwszy.
Widać. <laughs> Witam w klubie. <laughs> Kochani, tak wygląda właśnie jazda na łyżwach amatora, ale obiecuję, że się podszkolę, a ciąg dalszy zobaczycie na Instagramie. To tyle ode mnie. Dziękuję, że byliście z nami, ale to wciąż nie koniec naszych spotkań na Facebooku i na YouTubie dzisiaj, bowiem widzimy się także o godzinie 16. Wtedy pokażemy wam jarmark, nie Boże, jarmark też pokażemy, ale ogród świateł, bo już będzie ciemno, już będzie świetnie. To wszystko w kolejnym spotkaniu live o godzinie 16. Chris Kojder, do zobaczyska na Instagramie. Hej!